Dzień doberek, chujki. Tutaj Anoniusz level 16. Pewnie każdy z was zna niezliczone historie o anonach i ich pojebanych rodzicielach. Odkąd kurwa pamiętam, każdy anon miał swojego fanatyka i wiecie co? To jest nic. W porównaniu do mojego starego to jest kurwa nic. Wędkowanie? Pff, da się jeszcze przeżyć. Ostatnio z dziadkiem fajnego suma złapaliśmy. Leczo? Nawet smaczne to gówno, więc naprawdę nie wiem, czemu narzekacie. Pszczoły, plasterek polskiej cebuli nałożony na urządlone miejsce i po krzyku. Pożądanie papieża Polaka? No rzeczywiście chujowo, ale to także można przezwyciężyć. Wystarczy umacniać się w szkalowaniu papieża, a wtedy nawet 2137 jego portretów, które stary trzyma w salonie, nie będzie problemem. Naprawdę. To wszystko to jest nic. Mój szef skurwysyn wszedł na wyższy poziom bycia fanatykiem. On nie jest fanatykiem czegokolwiek, nie interesuje go ani wędkowanie, ani leczo, ani miodek, ani papież Polak. Nawet ruskie dywany i wódka go nie podniecają. Ten pojeb postanowił zostać miłośnikiem niczego. Jego dosłownie podnieca nic. Brak czegokolwiek powoduje u niego orgazm. Orgazm w przypadku mojego starego oznacza odczuwanie absolutnie niczego. Żadnego podniecenia, szczęścia, smutku, stoicki kurwa spokój. Pół mieszkania zajebane? Niczym. Najgorzej. Co prawda o nic się nie potykam i na SOR z haczykiem w stopie nie trzeba jeździć co 3 dni, no ale o co mi chodzi? Przecież to profit w chuj. No kurwa nie bardzo. Wiecie, jak to jest przez 2 godziny po omacku szukać kibla? Ostatnio zjadłem takiego zajebistego kebaba. Prawdziwe wcielenie islamu. Istna bomba w tureckim arsenale. Jako że stary oczywiście rok temu przestał płacić za prąd, to w domu nie ma światła. On nie płaci nie dlatego, że go nie stać. On nie płaci, ponieważ uwielbia ciemność. Jak zapewne wiecie, ciemność jest brakiem światła, czyli niczym, czyli tym, co mój tatuś kocha najbardziej. Z tego właśnie powodu po dwugodzinnej pielgrzymce do sracza moje zwieracze nie wytrzymały i oddałem salwę na podłogę w salonie. Salonie w cudzysłowie. Dopiero tydzień po tym stara zdołała po zapachu zlokalizować gówno i je posprzątać. Gdy stary dowiedział się o tym, co zrobiłem, podszedł do mnie i ze stoickim spokojem powiedział: Anon, nie sramy w salonie, nie tak cię wychowałem, jeszcze raz się to powtórzy i nic nie zrobię. Po tym incydencie wcieliłem w życie pieluchy dla dorosłych. Anon level 16 nosi pierdolone pieluchy. Ja jebie. No ale jakim cudem nie mogłem znaleźć toalety we własnym domu? No kurwa takim, że my nie mieszkamy w normalnym mieszkaniu. Mieszkamy w jebanym byłym poradzieckim magazynie 30 km za miastem, bo jest bardziej pusty.
X kurwa D. Wszystkie dziury, przez które mógłby wpaść najmniejszy promyk światła, pozaklejone srebrną taśmą. Ściany pomalowane najczarniejszą farbą, jaką mieli w sklepie. Pół hektara pustki. Wszystkie szczeliny uszczelnione, by nie powstał nawet najmniejszy wietrzyk. Stara z tego też powodu gotuje wszystkie obiadki na grillu szwagra. Oczywiście robi to na dworze, bo gdyby zaczęła to robić w środku, to wszyscy by się podusili. Ogrzać się też ni chuja. W zimie matka kurwi na ojca, że jej zimno i że ma odmrożenia. W lecie dla odmiany ojciec kurwi na matkę, że za ciepło i że oddala się od swojej temperatury idealnej. Zera kurwa absolutnego. Minus 273, ta chyba IQ. Klimatyzatora oczywiście nie kupi, bo generuje on fale akustyczne, czyli ruch cząsteczek powietrza, czyli wiatr. Wiatr, którego nienawidzi bardziej niż Jurij Owsienko dzieci. Z powodu jego akustykofobii, zamiast normalnie drzeć mordę z drugiego końca domu, musimy ze starą do siebie dzwonić. Oczywiście rachunek za telefon wysoki jak dwie wieże przed federalnym wypadkiem. Rekompensuje to chociaż zerowy rachunek za ogrzewanie i światło, więc bilans jest zerowy. Czyli dla naszego pojeba zadowalający. Zerowy. Beka z typa, bo jakieś 3 miesiące temu odkrył morsowanie. Po 5 dniach usilnych prób zbliżenia się do całkowitej entropii wylądował w szpitalu z głęboką hipotermią. Matka ryczy, ja także, bo po zaledwie tygodniu wychodzi i wpada na kolejny zajebisty pomysł. Chce jeszcze bardziej pociemnić podłogę i ściany. W tym celu zamawia z zagranicy parę puszek najczarniejszej farby na świecie. Vanta Black. Wyprzedział na ten cel resztę tego, co ostało się jeszcze w magazynie. To jest łóżka, taboret, pół szafy. Nawet sprzedał swojego znienawidzonego Passata, by mieć hajs na to gówno. Tak kurwa, nawet tego się wyrzekł. Więc nie dosyć, że muszę spać na kartonach, to jeszcze ziomki się ze mnie śmieją, bo zjeb na wiekowym Wigry 3 podwozi mnie do szkoły. Chuj, kurwa, chuj. Najgorsze jest to, że za hajs, który wypierdolił, jedyne co zdołał pomalować to kwadrat 2 na 2 metry w miejscu, gdzie nie stoi jego łóżko. Zapewne gdyby ktoś teraz w nocy włączył światło, zobaczyłby iluzję starego pijanego lewitującego nad przepaścią. XD. Od tego czasu śpi na betonie, bo łóżko jest zbyt wygodne. A beton natomiast sprawia, że tracisz czucie i nic nie czujesz. Zajebiste? No nie bardzo. Debil od leżenia na zimnym betonie nabawił się zapalenia korzonek, a następnie rwy kulszowej. Kurwił, kurwił i kurwił przez następne 2 tygodnie ze stoickim spokojem, że chuje spokojnie żyć nie dadzą. Po tym przez pewien czas był względny spokój. Odkąd noszę pieluchę, ani razu nie zesrałem się na podłogę w salonie. Profit. Ziomki oczywiście dalej cisną bekę ze starego cichociemnego podwożącego mnie rowerem. Spokój. Aż do czasu. W letni czerwcowy wieczór do drzwi hali postanawiają zapukać świadkowie Jehowy.
Jakim cudem nas tu znaleźli, to ja nie. Po 5 minutach ojciec doszedł wreszcie do drzwi i zaprosił ich do środka. Najpierw zgodnie gadali ze sobą o potrzebie skromnego życia i tego, że dobra materialne nie są potrzebne do szczęścia. Oczywiście każdy mówił w stronę pustki, bo nic nie było widać. Potem niestety zeszli na temat życia po śmierci i tego, że każdy na końcu zostanie rozliczony ze swoich win, po czym jeśli był dobry, to dostąpi życia wiecznego w miłosierdziu Bożym. No i się kurwa zaczęło. Mianowicie mój ojciec, wbrew pozorom będąc typowym Januszem, jest zagorzałym ateistą. Nie wierzy w życie po śmierci i uważa, że po życiu nic nie ma. Tylko nicość. Pustka, czyli to, co starego podnieca najbardziej. Jakich zaczął nadupcać, ocie panie! Kurwił i kurwił, a mówiąc kurwił, mam na myśli oczywiście stoicki spokój. Szary jak ściany typowej kamienicy napierdalał na nich, że są debilami i że Bóg nie istnieje. Oni próbowali się bronić, mówiąc, że każdy może dostąpić miłosierdzia w Panu naszym. Ten natomiast ich wyśmiał, oznajmiając, że w dupie ma miłosierdzie Boże i że jest to najgorsza rzecz, jakiej można dostąpić po śmierci. Bo po śmierci nie ma nic. Człowiek odnajduje spokój. Żadnych dźwięków, światła, zapachów, żadnego dotyku, żadnej informacji, zero komorników. Jebana nirwana. Na końcu przypierdolił jednemu z typków i kazał im wypierdalać. Dopiero po godzinie znaleźli wyjście z magazynu. W międzyczasie wdepnęli w gówno pozostawione na podłodze. Tym razem to sam stary nie wytrzymał i popuścił. Gdy tego samego dnia sranie na niewidzialny dywan się powtórzyło, ojciec postanowił, że od teraz będzie srał tam, gdzie śpi. Więc od teraz nie dosyć, że podwozi mnie na swoim rozjebanym Wigry 3, to jeszcze jebie od niego na kilometr gównem. On sam tego nie czuje, bo postanowił być sprytnym i wdrożył w życie zatyczki do nosa, by nic nie czuć. Oczywiście nie mam życia w szkole i nawet ten cichy dzieciak ciśnie z innymi z nas bekę. Chuj, kurwa, chuj! Niestety karuzela spierdolenia dopiero się rozkręca. Po odwiedzinach religijnych państwa postanowił wypowiedzieć wojnę kościołowi. Oczywiście zamiast jak normalny człowiek szkalować katoli za pomocą internetu, co tydzień przychodzi na rynek i nakurwia na ludzi wchodzących i wychodzących z kościoła mariackiego, że Bóg nie istnieje i Jan Paweł to materialny skurwysyn. Wielokrotnie namawiałem go, by korzystał w tym celu z internetu, ale nie kurwa. On nie będzie używał internetu, bo papież go jasny strzela, gdy widzi białe strony skażone treścią. Przez 2 tygodnie dzień w dzień chodził na ten pierdolony rynek i nakurwiał na każdego, kto uważał, że jest cokolwiek po spadnięciu z rowerka. W końcu zgarnęła go policja i wlepiła mandat 800 ziko za zakłócanie porządku i obrazę uczuć religijnych. Czy po tym się poddał? Nie, kurwa! Tydzień po tym postanowił zaatakować najliczniejszą w Polsce mniejszość religijną. Muzułmanów. Poszedł pod meczet i rozpoczął obrażanie islamu. Akbar. Kurwił na nich jak pojebany. Nikt nigdy nie widział tak spokojnego disowania. W końcu przelał czarę goryczy, dostał kosę pod żebro od jakiegoś radykała za stwierdzenie, że Allah to materialny część napędowa od roweru. Ledwie przeżył.
Ale przeżył. Stary znowu w szpitalu. Matka ponownie ryczy. Ja również, bo znowu spędza tam tylko tydzień. Po tym zdarzeniu nareszcie odpuszcza i jest względny spokój. Nawet jest spoko, bo znajduje z nim wspólny temat do rozmów. Codziennie wieczorem we wspólnym gronie szkalujemy papieża Polaka. Profit w chuj. Niestety do czasu, bo zjeb dochodzi do wniosku, że rozmawianie z innymi oddala go od jego ideałów. Otóż to, od tego momentu postanawia do nikogo się nie odzywać. Po nieudanej próbie wzięcia kredytu na 200 puszek farby Vantablack o łącznej wartości 2 milionów ziko, postanawia, że od teraz nie będzie robił kompletnie nic. Debil przez następne 2 lata jedyne co robi, to leży na zimnym betonie i żre karmę dla rybek. Oczywiście w milczeniu. Czemu karmę dla rybek? Bo nie ma kurwa smaku. Chuj, nawet na moje 18. urodziny nie podnosi się z podłogi. Ja pierdolę. Jako że pełnoletność mocno wyprowadzam się. Wolność kurwo. W końcu widzę światło. Akurat rozpoczyna się zima. Ciężka zima. 2 miesiące później oboje moich rodziców nie żyje. Mamy zmarła z powodu wychłodzenia. Stary natomiast zmarł z głodu, bo nie miał mu kto karmy podać. A sam ruszyć się nie mógł, bo zanik mięśni. Smutna żaba JPG. Ale tylko z powodu mamy. Wstrząsa to mną tak mocno, że odszukuję w sobie powołanie. Nawet papieża przestaje szkalować. Aż tak bardzo. Wstępuję do zakonu i parę lat później zostaję księdzem. No ale Mirki, to już niestety materiał na inną historię. Być może nawet erotyczną.